E, hej, cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj zagrałem w Doorsy, chociaż że pod ostatnim odcinkiem mm, w sumie to nie wiem, czy wbiliście ym, ten sześć łapek w górę, bo coś się zepsuło jakby. Ym, widzę, że są dwie łapki w górę, na innych kontach też, bo jakby ja mam trzy konta. No i lajkuję sobie z nich, czyli z tego, y, na którym nagrywam i jeszcze mam dwa inne. No i lajkuję sobie z nich. I kompletnie nie wiem, o co chodzi. Czemu są dwie łapki w górę, skoro powinno być trzy? Ym, I na pewno jest o wiele więcej. Po prostu pewnie jakiś błąd YouTube'a albo coś. A, nie dołączyłem do nich. Ym, dobra, chodźmy tu. O, dobra. To wam wszystko wytłumaczę podczas gry. Ym, właśnie nie wiem, dlaczego tylko to tak jest. A na przykład pod y, odcinkiem, jak zostałem Robertem Lewandowskim, to tam jest normalnie pięć łapek w górę. Więc uznam, że jest tam sześć łapek w górę pod tym z ostatnich z Doorsów. No i nie zapomnijcie tutaj zostawić łapki w górę, no bo na e, siedem łapek w górę nagrywam kolejny odcinek z Doorsów. No, halo. Szybciej. O. Czekajcie, przyciszę. Bo mówiłem już na jednym z odcinków pierwszym, yy, że ja wszystko i tak dobrze słyszę, bo ja mam głośnik ten to. Jednak Doors to nie jest cicha gra. A szczególnie jeśli chodzi o jumpscary. No dawaj, otwieraj. Czemu nie otwiera? Dobra, nie wiem. Może dawno grała w Doorsy lub coś w tym stylu. No, czyli klucz musimy szukać. Ale pieniądze też pozbieram w razie jakbyśmy przeszli. O, kluczyk mam. Już za pierwszym pokojem. Chodźcie, chodźcie, mam klucz, mam klucz. Ja mam klucz, mam klucz. Ej, ludzie, mam klucz. Dobra, po prostu otworzę i poczekam. Chodźcie. Dobra, ona za chwilę powinna iść. Tylko aby światło nie migały, żeby nas dogoniło. O, pieniążki się przydadzą. O.
Może poczekaj. O, dobra, przyszło. Słyszałam jakby dziwny głos, ale to chyba pewnie nic nie znaczy. O, jest fajny pokoik. Zgarniam najlepszą półkę. No o, wy. A w sumie i tak chyba nic nie było. Ej, czekajcie. Ja też coś chcę. Oj, oj. Szybko, szybko do szaf. Oby przeżyli. Czy to był ambush? Nie, dobra, to nie ambush. Chodźcie. A, to się w szafie blokuje. I chyba weszła... Nie, tam chyba nie było z tych radzieckich drzwi głupich. O, ludzie, jak ja tego nie cierpię. To jest nie do opisania. Wybuchów drzwi złych. Fejkowych. Jak to jeszcze nazwać? A, idziemy szukać. Dźwigni. Jest tutaj? Nope. Czyli będzie albo gdzie, tam, gdzie są wenty, albo tutaj. Czekajcie! No nienormalni, no. Już poszli. Przechodzimy tu może. <laughs> A ta też czeka po prostu. Pieniądze same. Ale ja pieniędzmi nie pogardzę. Jak przejdziemy pięćdziesiąt drzwi, to przynajmniej sobie coś kupię fajnego. Ma ktoś klucz? Nie, z tego co widzę. Tu już patrzyli. Po jakiemu ty to piszesz? Po chińsku? No to tutaj masz. A jednak... Czekajcie na mnie, chłopaki. Dziewczyny. Nie ma nikogo? Nigdzie tego lamusa? Nie ma. No, uff, jak ja nienawidzę tych pokoi. Ktoś ma zapalarę? Spadaj. Ej, kto ma zapalarę? Tu. No tam, tutaj. Nie ma, nie ma. Ja się tak boję, czy go nie ma, bo raz nie słyszałam go, a chłop był. Ale na szczęście go ten zobaczyłem, bo był niedaleko mnie. Kranu. Gdzie, kto ma klucz? Ona ma klucz. Ona? Czy kto? Nie znaleźli klucza, naprawdę. O ludzie. Macie? Nie ma klucza. Mają chyba.
Oj, oj, miga, miga. Rush? No, mają gdzieś w rusha i... A, zginiemy przez nich. Zginęliśmy przez nich, bo poszli dalej. Ja myślałem, że... No, będziecie mieli krótki odcinek, widzowie, no niestety. No ale wygląda na to, że masz problemy z rushem. Nie mam problemu, to oni zrobili problem. Światła będą zawsze migotać, gdy jest blisko, wiem. No ale oni widocznie są ślepi. Albo nie wiem, mają epilepsję i se poszli dalej. Kryjówkę. W sumie mogłem wejść pod łóżko. Ojoj, a co ja zrobiłem? Ja mogłem... Jak ona... Przy... Aha, ona pewnie w szafie została. Będziecie mieli niestety dzisiaj krótki odcinek. Chyba że albo nagram po prostu dzisiaj dwa odcinki z Doorsów. Bo to ile? dwadzieścia pięć drzwi, o ludzie. No więc hej.